Najgorsze sytuacje w szkole. Chyba w tym momencie, po tylu filmach, każdy się chyba ze mną zgodzi, że szkoła to nie najlepsze miejsce. Mówiąc grzecznie. W szkole dzieje się mnóstwo powalonych rzeczy. Nieważne czy to w klasie, czy na przerwie, czy w toalecie, szkoła to po prostu jedna wielka farma przypałowych sytuacji, które czekają na ciebie wszędzie. Od samego wstania do szkoły, aż po same zakończenie lekcji. Idealnym przykładem takiej sytuacji jest na przykład zaspanie na lekcję. Chyba każdemu się to przytrafiło chociaż raz. Co ja mówię chyba? Na pewno każdemu się to przytrafiło chociaż raz. Ten moment, w którym sobie słodko śpisz, nie martwiąc się totalnie o nic, aż tu nagle o kurwa, zaspałem. Od razu się zbierasz, pakujesz plecak, nie jesz śniadania, bo nie ma czasu, myjesz zęby całe trzydzieści sekund, bo nie ma czasu i biegniesz na autobus, który znając życie i tak ci ucieknie. Chyba nie ma gorszego uczucia niż autobus odjeżdżający ci centralnie przed twarzą, gdy ty jesteś już spóźniony. Naprawdę zazdroszczę ludziom, co mają szkołę obok domu. Kolejna słaba sytuacja, jaka może cię spotkać w szkole, jest niezapowiedziana kartkówka. Chyba nie ma gorszej rzeczy, jaką możesz usłyszeć niż dobrze, teraz wszyscy wyciągamy karteczki. Poważnie, to jest jeden z tych momentów, gdzie umieram w środku i zaczynam żałować, że w ogóle przyszedłem tego dnia do szkoły. Od razu do głowy zaczyna przychodzić milion pomysłów, jak tu ściągnąć i co będzie, jeżeli ta kartkówka będzie super trudna. Zawsze też w takich sytuacjach znajdzie się jakiś śmieszek, co krzyknie kiedy poprawka, jeszcze przed tym, jak pani w ogóle podyktowała kartkówkę. Kolejna sytuacja w szkole, która definitywnie ssie, to moment, w którym przychodzi do szkoły i nie ma twojego kolegi. W sensie, co ma się wtedy niby robić? Na pewno nie będę gadał z resztą klasy, bo połowa z nich najczęściej wygląda tak. Przysięgam, że moment, w którym dowiadujesz się, że przez następne osiem godzin będziesz musiał siedzieć samemu na lekcji, literalnie doprowadza mnie do płaczu. Zaczynam wtedy doceniać swoich kolegów, bo w sumie to jedna z niewielu fajnych rzeczy na temat szkoły. Każdy nienawidzi lekcji, ale jak przynajmniej masz z kim pogadać, to na koniec dnia nie jest aż tak źle. Więc jak twój ziomeczek się nie pojawi, ta przez resztę zajęć siedzisz samemu. Jak myślisz, że nic gorszego tego dnia nie może cię już spotkać, to okazuje się, że pani zarządza projekt w parach i z racji, że twojego kolegi nie ma, to przydziela się z jakimś Maciusiem z żółtymi papierami. Ta, nie dziwota, że on też nie ma kolegi do pary. I czy tylko ja nie lubię momentów w szkole, w którym muszę kogoś poprosić o długopis, bo albo mi się wyczerpał, albo go po prostu zapomniałem. W sensie wiem, że nie ma nic złego z pożyczaniem, ale po prostu nie lubię tego robić. I dziwne, bo nie idzie to w drugą stronę, bo jak ja komuś coś pożyczam, to z tym nie mam w ogóle problemu. Pewnie to ja po prostu jestem dziwny, napiszcie w komentarzu. Jedna z gorszych sytuacji, jaka możecie spotkać w szkole, jest nie gdzie indziej niż w szkolnej toalecie. Kto by się spodziewał, co nie? Więc wyobraź sobie, że chce ci się srać, ale tak super duper srać i nie ma opcji, że poczekasz, więc idziesz do szkolnego kibla, czyli najgorszego miejsca w szkole, siadasz na kiblu i srasz. Patrzysz w prawo, potem patrzysz w lewo i wtedy do ciebie dociera. Nie ma papieru. Ta, w takiej sytuacji jesteś już ugotowany. Nawet ja nie wiem, co wtedy bym zrobił. Kolejne jest bycie przyłapanym na ściąganiu. Bycie przyłapanym na ściąganiu oznaczało nie tylko, że dostaniesz najprawdopodobniej pałę, ale także nie będziesz mieć możliwości poprawy tego testu. Przyznaję się bez bicia, nieraz zdarzyło mi się ściągać i do dziś pamiętam tą jedną sytuację, w której poprawiałem bardzo ważny sprawdzian. Wyglądało to tak, że poprawa była po lekcjach i łączona była z innymi klasami, które także poprawiały ten sam sprawdzian. Ale dobra, do rzeczy. Siedzę sobie w ławce, zaraz koło okna i od lewej strony jest kaloryfer. Ja miałem karteczkę z napisanymi odpowiedziami i ściągałem w taki sposób, że karteczka leży na kaloryferze, a ja biorę i odkładam ją jak chcę ściągać. Wszystko szło idealnie, dopóki jakaś dziewczyna z tyłu, którą pierwszy raz widzę na oczy, nie podniosła ręki i nie krzyknęła: Proszę pani, on ściąga. Babka w ułamek sekundy zabrała mi test i chyba wiecie, co dostałem. Pamiętam, że w tamtym momencie byłem tak wkurzony na tą typiarę, bo co jej niby to dało? Przecież nie dostała ona z tego żadnego benefitu. Czy dostała lepszą ocenę za bycie sześćdziesiątą? Nie. I najgorsze w tym wszystkim było to, że nauczycielka wtedy była super miła i jak zabierała mi ten test, to tylko widziałem zawód w jej oczach. Nie, że wtedy się jakoś tym przejmowałem, bo byłem wciąż wkurzony na tego konfidenta z tyłu. Ale po dalszej refleksji, może ona po prostu chciała, by zdobywanie ocen było sprawiedliwe i czuła, że gdybym dostał taką samą ocenę ściągając, na jaką ona musiała się uczyć, to byłoby to nie fair. Bo ściąganie to przecież szybkie rozwiązanie na większy problem, jakim jest głupota. Może ona chciała tylko mnie zachęcić, by przyłożył troszkę więcej pracy do na... O nie! Ona po prostu była zwykłą szma... <coughs> Na czym to my skończyliśmy? A tak. Następną słabą sytuacją w szkole jest okienko. Szczerze mówiąc, nie jest to może aż tak wkurzające jak pozostałe, ale wciąż słabo, jak musicie siedzieć w szkole godzinę nie robiąc nic. Jak byłem w podstawówce, to w sumie lubiłem okienko, zawsze wtedy można było wyjść na boisko, które było na terenie szkoły, ale teraz? Teraz okienko dla mnie to marnowanie czasu i godzina siedzenia na telefonie. Może czasem okienko się przyda, gdy potrzebujesz coś nadrobić, na przykład jakąś pracę domową, ale nie oszukujmy się, komu się chce. Następne jest zapomnienie pracy domowej. Każdy zawsze tłumaczy się, że jak nie ma pracy domowej, to ją zapomniał. I czy zdarzyło ci się kiedyś tak, że faktycznie ją zapomniałeś? Bo mi tak. Pamiętam, jak raz robiłem pracę domową na polski parę godzin, dopracowując wszystko do perfekcji, tylko po to, by zapomnieć ją zabrać na następny dzień. Było to super niezręczne, bo jak mówiłem babce, że zapomniałem pracy domowej, to patrzyła się na mnie, jakbym był już dzisiaj kolejną osobą, która wciska jej ten kit. A ja naprawdę zapomniałem tą pracę. Nie zrozumcie mnie źle, ja się jej nie dziwię, że mi nie uwierzyła. Sam bym sobie nie uwierzył. I właśnie dlatego tak nad tym ubolewam. Jak widzicie, mógłbym tak wymieniać i wymieniać najgorsze sytuacje w szkole, dlatego jeśli chcecie part dwa, to błagam, zostawcie suba i łapkę w górę. Siemano!